Witajcie kochani ponownie na kanale, ja nazywam się Anastazja i przychodzę dzisiaj do Was z szybkim przepisem na tiramisu. Tiramisu z ciasteczkami Oreo w białej czekoladzie, z herbatnikami. Oczywiście nie jest to takie klasyczne tiramisu, jest to trochę tiramisu takie oszukane, ale również bardzo, bardzo smaczne. Będziemy wykorzystywać do tego serek mascarpone, jogurt typu greckiego, herbatniki, właśnie te przepyszne ciasteczka Oreo oraz oczywiście kawę czarną, w której będziemy moczyć herbatniki. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zostawcie łapkę w górze, jeżeli film Wam się spodobał. No i komentarz, będzie mi niezmiernie miło. Zaczynamy. W pierwszej kolejności wymieszamy sobie jogurt naturalny oraz serek mascarpone. Będziemy do tego potrzebować jedną większą miskę. Przekładamy całość. I bardzo dokładnie ze sobą mieszamy. Nasz krem powinien mieć taką dość gęstą konsystencję, być bardzo dobrze wymieszany. Jak zauważyliście, nie dodawałam żadnego dodatkowego cukru. Jeżeli oczywiście chcecie sobie wrzucić do przepisu cukier, to jak najbardziej można. Ja akurat nie będę tego przepisu wzbogacać o cukier. Krem przekładam na bok i biorę się za herbatniki. Każdy herbatnik będę moczyć w wystudzonej, czarnej, gorzkiej kawie i wykładać do naczynia, może być takie naczynie szklane, bądź też jakieś inne porcelanowe, to jakby nie ma większego znaczenia. Jedynie fajne jest takie szklane naczynie, ponieważ wszystko fajnie widać, te warstwy poszczególne tiramisu i jest to taki fajny, dodatkowy efekt wizualny. Dobra, no to zaczynamy. Następnie nakładam pierwszą warstwę kremu. Możecie zobaczyć, jaki on jest taki fajny, aksamitny, bardzo gęsty. Tiramisu po górze możemy posypać jeszcze gorzką czekoladą, gorzkim kakao. To jakby nie jest oczywiście krok obowiązkowy, ale na pewno też zwiększy to wcześniej wspomniane aspekty wizualne.
Ok. No i oczywiście na górę aplikujemy ciasteczka Oreo białe, przepyszne, oblane białą czekoladą ciasteczka Oreo. Moje tiramisu będzie na 4 porcje, dlatego aplikuję tylko 4 takie ciasteczka. Oczywiście, jeżeli zrobicie większą porcję tiramisu, możecie sobie dołożyć więcej ciasteczek Oreo. No i tak wygląda gotowy przepis, kochani. Tak się właśnie prezentuje pyszne tiramisu z białymi ciasteczkami Oreo w białej czekoladzie. Polecam Wam bardzo serdecznie. Zobaczcie, jak szybciutko taki przepis można zrobić. Szybko, pyszny deser. Jeżeli macie jeszcze trochę cierpliwości w sobie, polecam włożyć go nie do piekarnika, do lodówki na jakieś godzinkę albo na jakieś 2 godzinki. Wtedy wszystko fajnie stężnieje, ale jeżeli macie ochotę zjeść go już teraz, oczywiście również możecie, również będzie bardzo smaczny i bardzo dobry w smaku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszy filmik i do zobaczenia w kolejnym buziaczki. Cześć! Kuba tutaj podgląda, jak kręcę filmik i podpowiada mi, że dla niego 3 tiramisu, a dla mnie zostanie już tylko jedno. Prawda, Kuba?
Chciałem się równo podzielić.
<laughs> Dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!